Oli. Dzisiaj jesteśmy w 11 dniu w Drogę do Sławy. Odbieramy tutaj Star Power do... Dam, wybierz. No i zaraz będziemy mogli sobie wybrać Edgarka. Nowy sezon mamy. Ja już nagrywam odcinek w tym sezonie, ale no... Możemy sobie dobrać 500 punktów do ulepszenia. Dzisiaj będziemy grać w wydarzenie, wyzwanie mistrzowskie. Więc no super. Okej, chyba kim byśmy mogli tutaj zagrać? Raczej nie uda nam się zrobić 13 minut i 4 porażek. Ale możemy wziąć kogoś, na osobie, na której mamy najmniej pucharów. Nie, nie, nie. Bo. Dlaczego? Bo biorę bo. Okej, lecimy. Ja jestem w nowych sławkach. Nie wiem, czy słyszeć różnicę, czy nie. Widzowie, wbijajcie na kanał Todorakiego, bo powrócił wcześniej jako Zoro, teraz powrócił znowu jak Todoraki. Bardzo się z tego cieszę. Do tego, że sam mu robiłem skina Melody. Widzowie, czy wybieramy Melody? Nie, to jest Edgar. Co jest? Ale ten ult mi nie działa. Jest! Jeden dead. Kolejny dead. Na razie to wygrywamy. Pam, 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 pam. Where's Edgar? Where's Edgar? Nie no. Wiem, że widzowie, sam gram niedawno w Edgarem, ale no. Ale ja chociaż nie kampiłem. Ale to jest... Pam, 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 pam. Jest! Wow. Mamy dużą wartość. Dziękuję. Jest, winek. Pierwszy star drop. Pierwsze dwa star dropy odbieramy, bo jeden za winy, drugi za wyzwanie, więc możemy otworzyć teraz dwa star drop. Pierwszy to jest rzadki. O, epicki, fajnie. Kto wie, ten wie. Z epickich dropią... Epickie są bardzo częste. Kolejny epik. Przypadek nie sądzę. 18 zadymiarzy.
Jakiś Kitty jest pewnie z klubu. A, mamy darmową emotkę w ofertach. Myślałam, że już star dropik. Wow. Szczerze? Bym to kupił, ale nie chcę wydawać aż tyle pieniędzy. 60 zł, ale za to nie wiem, dostajesz 1200, 1000, 2400, 2300. Nie, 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 nie. 2400. Około 4800 golda, jak dobrze widzę. No i widzowie, możemy odebrać odznakę. Oferta specjalna, nowa odznaka gracza, więc super. Przepraszam widzowie za moje lagi, trochę mi laguje. No, sklep chyba zawsze laguje. Więc odebraliśmy sobie emotkę. Możemy ją w sumie sobie ustawić. Bo w sumie. I brak internetu. Tak szczerze, to mi się nie chce grać tylko wyzwanie. Gramy gra solo, solo. Widzowie, i czy zgadzacie się, żebym jakby ja te wyzwanie grał samemu, ale wam pokazywał jakby co wypada z tych stardropów. Ale widzowie, mam koło fortuny obok siebie. Jak wypadnie czerwony kolor, to znaczy, że musicie zostawić suba. Ale to później zrobimy. Najpierw musimy dokończyć gierkę. Okej, tutaj o, bijemy ich i pam! O, myślałem, że to będzie zanimowane. Ten mod do nas leci. No szkoda, że to nie jest zanimowane. O nie, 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 nie. Czemu epicki skin kosztuje tyle, co epicki zadymiarz? Ale już epicki zadymiarz nie kosztuje tyle, co... Ale już legendarny skin nie kosztuje tyle, co legendarny zadymiarz. Przypadek? Nie sądzę. Ale to nie ma sensu. Jak epicki skin kosztuje 150 gemów. A epicki zadymiarz? Też. Nie no, no trochę więcej, no ale jednak wiecie. To nie ma sensu. To ja chyba zmienimy na Melody. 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 Nie, nie możemy zmienić, lol. Kiedy będziemy mogli ją zdobyć?
Długo będą musieli na nią czekać. Obyśmy ją dropnęli. Bo nie wiem, czy to jest możliwe, żebyśmy... Ja tutaj biorę sobie koło fortuny. Widzowie, nie, chyba powinno być mnie słuchać. Lecimy na baza. Nie, na Gusa! Gus, Gus, Gus. Pam, pam. Wiem, że widzowie, mogę być trochę zmulony. Dlatego, że wróciłem z treningu, jestem leciutko zmęczony. O kurde! A, myślałam. Nie przepadam za graniem, bo... No i chyba dlatego już nie będę nim grać. Ale za to bardzo przepadam za granie samym. Ciekawe jakby było hiperdoładowanie do baza. Do sama. Może hiperdoładowanie do sama by było takie, że jakby wyrzuca, nie wiem, że jego ręce biją dwa razy mocniej? Albo że się palą? Nie wiem. Albo wiem, że przelatują przez gracza. Ale to chyba i tak przelatują przez gracza. Albo że automatycznie wracają? Nie wiem. Jak wy myślicie, jakby mogło być hiperdoładowanie do sama? I w ogóle widzowie możecie zostawić suba, lajka, żeby nie przegapić więcej filmów, ale no trochę mi czegoś brakuje w tych nagrywkach. Nie wiem czemu. Może dźwięku? Chyba zaraz, widzowie, właśnie będę odpalał dźwięk, ale muszę... Uf, myślałam, że zginę. Kurde, ale słabe są takie niezanimowane emotki. Kurde, ale to źle wykorzystałem. To jest chyba zadymiarz, który najszybciej wbija ulta. Automatycznie. Wystarczy podjąć to. Zobaczcie, ta jest normalnie zanimowana. Ale no... Kto by się spodziewał, czego my się spodziewamy po darmowej emotce?
Na przykład emotka z pierwszego karnetu też nie jest animowana. Tak, kupiłem pierwszy karnet. Nie plusowy. Za niedługo w ogóle będę kupywał pierwszy mój... Jakby dostanę. Jakby kupię sobie mój pierwszy karnet plus. I drugi normalny. Bo ten skin jest taki piękny. Winek. Odpalmy muzykę. No i od razu lepiej. Lecimy. Chyba bierzemy... Nie, zostańmy. Brakowało mi właśnie czegoś w tych nagrywkach. To był właśnie chyba dźwięk. Muszę sobie podgłośnić trochę, bo mam strasznie cicho. Teraz mam za głośno.
Put up your dukes.
Gdzie to jest? O, o, o. Przepraszam widzowie, że chwilę byłem na awku, ale musiałam sobie ściszyć słuchawki. Okej, tutaj hop, hop, hop. Widzowie, jak chcecie ze mną zagrać w Fortnite'a, to piszę, jakby w Brawl Stars'a też nie będę grał, ale jak chcecie ze mną zagrać w Fortnite'a, to oczywiście piszcie do mnie na...
Playtime's over, kids. Undefeated brawler.
Po prostu piszcie swoje niki.
Leave it out. I'll get you next round.
Piszcie swoje niki w komentarzach. Widzowie, to jest trochę taki krót...
Time for an argy-bargy.
Nie no. Poczekajcie, bierzemy pewnego winka.
¡Vámonos!
Ale moc! Jaka jest piosenka? Co jest? Dawno nie widziałam skina, który jest tylko...
El
Primo! El Corazon! Horus Bo!
There is no death, only a change of worlds.
Horus Bo!
Jump.
El Primo! Jak myślicie, jaki będzie najlepszy traf na tym koncie? Na razie to jest chyba Bibi. Tak sądzę. Albo Sam. Primo walcz!
Showtime.
Showtime. Ciekawe to... O, to jest godny przeciwnik.
Face of Fury!
A, okej, to jest po prostu taka bez niczego. Kurde, myślałam, żeby mógł się leczyć akurat tak.
O, ja cię widzowie. Prawie żebym dostał chmurką. M z chmurą M, ale...
The show must go on.
Edgar. Pamiętam, jak dopiero weszedł Edgar. Jak nie dało się wejść do gry, wszyscy chcieli się na niego rzucić. O, ja cię. To był chyba pierwszy zadymiarz tak w 100% za darmo. W ogóle pierwszy zadymiarz za darmo. No jakby nie licząc szelki, ale no wiecie. Teraz można uznać, że niby zadymiarze są za darmo w drodze star, ale no jednak no trzeba coś tam zbierać na nich, a na przykład na Edgara nie trzeba było nigdy nic zbierać, chyba że no... Uznajmy, na przykład ma się nowe konto, ale dostaje się go za darmo. Star dropik.
Super rare.
Okej, super rara, raczej nic nie powinno widzę. O kurde, ja cię kręcę. Żeśmy dostali.
Super rare.
Super rare. 1000 goldzik.
Rare.
Rare. Penny! Co jest? To chyba Penny, żartuję. Nie, Penny. Teraz epicki. Frank, Sigma Pospolita. <laughs>
Rare.
Rare. O, mamy nową misję. Sprawdzamy, czy jest coś zachowane, co jest przez każdy karnet. Jest skarpeta Spike'a. Pan. Penny. Nie trzeba na serio grać Angelo. Gdy wygramy ostatnią rundkę i będziemy już kończyć. Okej, widzowie, lecimy. I pytanie, czy byliście, jak był Spider-Man poprzez Multiversum, to byliście na nim w kinach? Bo to jest moim zdaniem bardzo super film, polecam każdemu.
Widzowie, przepraszam, jak jeszcze po ostatnim odcinku nie pododawałem wszystkich osób, ale no przepraszam, muszę właśnie to porobić, pododawać was. El Primo! Chciałem, jak się postawił Xa.
Showtime.
Showtime.
Super rare.
Super rare. Widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Elo.
Dlaczego? Dlaczego? Powiedz mi dlaczego.